Cześć, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będziemy kasowali inspekcję Volvo XC60 z 2015 roku. Inspekcja olejowa nam się tutaj zaświeca, czas do przeglądu, podana informacja. Dobra, będziemy ją kasowali. Aby skasować inspekcję Volvo XC60, włączamy zapłon. Znaczy w sumie nie zapłon, tylko kluczyk w tą pierwszą pozycję, tak aby nam się zapaliły kontrolki, włącza się wtedy radio. Wciskamy ten przycisk OK i włączamy zapłon, trzymając cały czas przycisk OK. Miga nam kontrolka od inspekcji. Wówczas potwierdzamy jeszcze jednym kliknięciem. Jeszcze raz. Włączamy pierwszy prąd, wciskamy przycisk OK, cały czas go trzymając. Włączamy zapłon, trzymamy przycisk. Pojawia nam się ikonka I. Gdy zacznie migać, jednym kliknięciem przycisku OK potwierdzamy. Po ponownym wejściu w menu sprawdzamy pozostały czas. O, inspekcja została skasowana. Uruchamiamy silnik. Informacja zgasła. Wchodzimy sobie w menu. Sprawdzamy. Inspekcja olejowa została skasowana.